Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Dobra, miało być dziesięć, udało się. Gutek zaczyna, Gutek zaczyna kapkować, kochani.
siedemdziesiąt. Ale siedemdziesiąt.
Za siedemdziesiąt kapek jedna saszetka. Jedziemy. I wielokrotność. Dwa. Kochani, powiem wam szczerze, że troszkę się umachałem. Troszkę się podnieciłem. Parę saszetek otworzyliśmy już. Bardzo fajne te saszetki.
Osiem.
Gutek w tym momencie, kochani, za siedemdziesiąt saszetek jakby wrzuca do naszego, za siedemdziesiąt żonglerek wskakuje saszetka do naszego teamu. Jutro spróbujemy się na spokojnie, słuchajcie, z tych wszystkich zawodników, którzy do nas wpadli, ułożyć jakąś ekipę. Słuchajcie, to jest edycja starszych figurek z lat dziewięćdziesiąt siedem, z tego co, przepraszam, dwa tysiące siedem. Dlatego pojawiał nam się tam Balak, który, jak już dobrze kojarzę, słuchajcie, jest dawno na piłkarskiej emeryturze. Natomiast informacja do sprawdzenia. Tak jak mówię, nie jesteśmy redaktorami sportowymi, nie mamy encyklopedii piłkarskiej w domu, a Gutek już kolejny transfer, słuchajcie, kolejny zawodnik trafia do naszego, do naszej drużyny marzeń, którą jutro poukładamy i stoczymy meczyk. Przypominam, że do tej pory mieliśmy jedenaście figurek i jeden mamy...
Nie, nie, jeszcze dwie próby.
Dobra, jeszcze dwie próby. Dawaj, Guteczku.
Tak, to się nudzi.
E, Tusiuniu, jeszcze chwileczkę, bo jest za mały przedpokój, żebyśmy wszyscy razem zaczynali. Teraz Gutek, słuchajcie, jeszcze robi podejścia, jeszcze próbuje saszetki pootwierać. Przypominam, że w takich spartańskich warunkach, kochani, udało nam się ponad dwieście razy podbić kapki. Tych z Was, którzy nie oglądali poprzednich odcinków, słuchajcie, robimy żonglerki z piłkarzami. To przypominam, że podbijanie dwoma nogami jest u nas w granicach stu chyba podbić, stu, stu dwudziestu, natomiast ciężko nad tym pracujemy. Natomiast wiodącą nogą Gutka jest noga lewa i kiedy w grę wchodzi wynik, no to w tym momencie jakby on w tym momencie pracuje nogą lewą, czyli swoją wiodącą. Natomiast bez dwóch zdań, słuchajcie, ja w takich warunkach na przedpokoju dwieście sztuk nie zrobię. Gutek dzisiaj zrobił dwieście jeden, kiedyś tam chyba dwieście jedenaście. W tym momencie...
siedemdziesiąt.
Dobrze, graj, graj dalej, nie spadła. Nie spadła, jedziemy dalej. Słuchajcie, w ramach tego, że mamy tutaj utrudnienia poprzez meble i mało miejsca, to w tym momencie jakby żonglujemy dalej, piłka nie dotknęła podłogi, czyli Gutek jedzie dalej. Już y, kolejny, drugi transfer, drugi, drugi zawodnik, y, druga saszetka do nas trafi, kochani. Także w tym momencie y, Gutek żongluje dalej, on sobie liczy, nie wiem, czy wy razem z nim liczycie, czy nie. Jest setka, czyli jest dobrze. Jeszcze czterdzieści, kochani, i kolejny zawodnik trafi do naszego transferu.
E, natomiast y, no to jest niesamowite, słuchajcie. Ja pamiętam, że Gutek już mając sześć lat tak ćwiczył też. <laughs> Żonglerki to na przedpokoju. Mamy takie filmiki jeszcze robione e, telefonem komórkowym. No, wyglądało to, kochani, przekosmicznie, przezabawnie. Taki mały smerfik sześcioletni, słuchajcie, podbijał piłkę.
sto czterdzieści.
Czyli mamy drugi transfer, kochani. No to drugi transfer stał się faktem.
I trzeci.
Trzeci. Przypominam, że to jest okienko transferowe, kochani, także no, kto trafi do nas tej zimy, taką ekipę będziemy mieć. Natomiast yy, yy, powiem Wam, kochani, że czy nam, a karty nam starczy. Patrzę, że tu się wszystko odbywa jeszcze jak najbardziej e, w porządku. Także, kochani, różne formy aktywności są naprawdę ok. Wiem, nie, nie namawiajcie rodziców, żebyście w domu czasami takie rzeczy robili. No, u nas jest zgoda na to spora, ale jest to okupione no, dużymi stratami. Słuchajcie, wszystkie listwy przypodłogowe poniszczone, dwie szyby w oknach, jeden kinkiet nie święci.
Dwieście równo.
Znowu dwieście dziesięć brakło do, trzy, do czwartej saszetki.
Nie, jeszcze raz, bo miałem trzy próby przecież.
Aha, czyli jeszcze trzeci, dobra, damy mu szansę jeszcze trzecią próbę, czyli na razie mamy transfer trzech. Może chcesz odpocząć troszkę.
Nie.
Idź się napij chociaż szklankę wody, a ja spróbuję zrobić chociaż raz pięćdziesiąt, dobra? On pije wodę, a ja próbuję zrobić siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście,
A pijesz, żeby zapomnieć, czy pijesz, bo się wstydzisz? A to się
Ile?
czterdzieści.
O, to dobrze idzie.
Przestaje być facetem.
Uratowane. pięćdziesiąt osiem, dobra. Nie poszło. Gutek, ostatnie podejście. Proszę bardzo. Gucie, ostatnie podejście, kochani, idziemy otwierać saszetki.
Y, cztery albo pięć. <laughs>
Jedziemy. No i mamy ostatnie podejście Gutka.
Ponad setkę myślę.
Dawaj, Guteczku. Pamiętacie, siedemdziesiąt kapek. Otworzenie jednej saszetki.
Jeszcze ja czekam.
Przypominam, że bawimy się dzisiaj boksem. Zaraz jeszcze Nusia startuje.
Three, two, one, go.
Ognia. Gutek sobie jedzie. A ja idę po boksa, pokażę wam, o co walczymy. Przypomnę.
Jeszcze raz.
No, goń szybciutko.
Daj mi jeszcze raz, bo ciebie nie było, no i pecha miałem.
Słuchajcie. Dobra, słuchajcie, kochani, ja, przypomi- ja przypominam tylko, że walczymy tutaj, słuchajcie, o e, figurki naszych e, wspaniałych piłkarzy.
Jak ciebie nie ma, to mam pecha.
Z tego co wiem, kochani, ja jeszcze na spokojnie przeczytam tutaj przy jaśniejszym świetle. Figurki są z roku dwa tysiące siedem, sześć, siedem.
Eee, sprawdzam to teraz. I tutaj są, słuchajcie, figurki różnych klubów. Tak, i tutaj będzie można trafić na Ronaldo, bo Ronaldo w tamtych latach, kochani, w dwa tysiące szóstym, dwa tysiące siódmym Ronaldo grał w Manchesterze United. Dlatego być może w tej, być może w tej saszetce, w, w tym kartonie, kochani, możesz jeszcze raz lecieć.
Jeszcze raz, bo musisz patrzeć. Patrz na to, bo mi nie idzie.
Być może czeka na nas, słuchajcie, Ronaldo. E, dawaj, synku, patrzy na ciebie cały czas oko, także spokojnie sobie rób. A może już przyszło po prostu zmęczenie, chociaż powiem wam niekoniecznie, bo przy kapkach im dłużej się ćwiczy, tym lepsze wyniki się robi.
Nie.
Jest to troszkę odwrotne do piłki nożnej, dlatego że jak tak z ławki wstaniecie i zaczniecie robić kapki czy podbicia, kochani, to najczęściej gdzieś ta piłka strasznie szybko ucieka. A im dłużej się trenuje, tak jak to teraz ma miejsce, tym jest szansa na zrobienie jakiegoś dobrego wyniku. Natomiast Gutek jest bardzo jakby upartym piłkarzem, w ogóle jest upartym człowiekiem, no myślę, że mu to na zdrowie wyjdzie. No to kochani, no jest szansa, że dzisiaj może pociągnąć tutaj na tym przedpokoju naprawdę kosmiczny wynik. Dla mnie tak jak do tej pory robił ponad dwieście, to już jest kosmiczny wynik, natomiast dzisiaj ten wynik dwieście trzy razy powtórzył, także e, on sobie tam liczy po cichutku, czyli mamy następny transfer, kochani.
siedemdziesiąt.
Za siedemdziesiąt wpada nam kolejna saszetka, czwarta saszetka czeka teraz na otwarcie.
Czwarty.
E, natomiast po, po próbie Gutka, jak Gutek skończy, będziemy jeszcze z Pusią robić jedną próbę, słuchajcie, główkami. Pusia też chce otwierać swoje saszetki z naszą Nadinką.
Ej!
Już Sońka poszła do pokoju, dobra. No staramy się, żeby tam było w miarę sterylnie, żeby chociaż nikt na tym przedpokoju nie dokuczał teraz. Mamy trochę zwierzyny, jak wiecie, żyje z nami Karol, e, wspaniały kotek. Żyje z nami, słuchajcie, Sonia, Laila. Sonia to jest ta mniejsza, przepraszam, ta większa, Laila to jest ta mniejsza, są dwie przyjaciółki, bardzo się kochają, czasami pokłócą o żarcie, jak to u, u psiaków bywa. Natomiast ja cały czas patrzę, słuchajcie, Gutek w transie.
Sto czterdzieści.
No kochani, kolejny transfer wpada, ale nie, zape- nie zapeszajmy, niech leci, spróbujemy, może uda się pobić rekord na przedpokoju, słuchajcie, podbić. No powiem wam szczerze, kochani, że no poukładaną ma tą nóżkę. Jak dzisiaj graliśmy w, w te opony, co oglądaliście na, na arenie, no mnie nie udało się wrzucić nic, a on jednak jakoś tam tą nóżką zawsze gdzieś tam na to okienko sobie rzucił. Natomiast, kochani, jeszcze żonglowanie na tym przedpokoju też nie należy do rzeczy prostych. U nas w domu jest bardzo ciepło. Ja sobie stoję tutaj, kochani, <laughs> i jestem spocony, a Gutek cały czas się jednak rusza i to dosyć mocno. No widzę, kochani, że to e, ładny wynik się przekłada. Dzisiaj już dwa razy mieliśmy ponad dwieście, e, a dwieście chyba jedenaście.
Dwieście.
Proszę bardzo, mamy ponad dwieście. Jeszcze kilka sztuki, mamy kolejny transfer. Uwaga. I chyba kolejny transfer.
Dwieście dziesięć.
Super, jedziemy dalej. Ratuj.
A rekord pobity?
dwieście siedemnaście. O pięć.
<laughs> Brawo, słuchaj, gratulacje, Gutku.
Mogłem się nie chwalić.
Zrobiłeś robotę, trzeba było dokładnie żonglować spokojnie. Kochani, idziemy w tym momencie z Gutkiem.
Sześć saszetek.
E, słuchajcie, e, inaczej, to w takim razie my z Nadusią jeszcze robimy główki teraz, Gutku.
Tu. Nie. Ale jeszcze ja. Czekaj. Dobra.
E, ty sobie odpocznij chwileczkę, zaraz będziesz, ile masz, sześć saszetek?
To mało. Tak.
Którą, misiu, robimy?
Mało.
Ach, gumową?
To jest... To le...
Dobra, gumową, to dawaj. Nusia robi ze mną cztery, cztery główki, przypominam.
Ale pięć może.
Próbujemy pobić rekord, zrobić tym razem pięć główeczek, dlatego że cztery już się nam udało. Dawaj, Tuśka.
O, ja.
Ściągnij sobie opaskę z głowy. Gotowa? No to jedziemy.
Tata, tata, gdyś, gdybyśmy mieli...
Raz, dwa.
Tata, czekaj.
No, raz, dwa.
Czekaj.
No.
Gdybyśmy mieli y, po pięćdziesiąt, to miałbym teraz z osiem czy dziesięć saszetek.
Aha. <laughs> Widzicie cwaniaka? Uwaga, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ajajajajaj, niedużo brakło. Dawaj, Tusia, nie poddajemy się, jedziemy. Na tym polega trening, dawaj. Jedziemy, gotowa?
Aha.
Raz, dwa.
A mogę tam żonglować, ci będzie się liczyło?
Raz, dwa.
Tato.
No będziemy ci przeszkadzać, synuś.
No i co?
Raz, dwa.
Jak będzie siedem, jak będzie siedemdziesiąt, to i tak saszetka.
<laughs> Widzicie, jaki jest uparcie wariat? Nie, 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 na razie starczy, synuś. Raz, dwa.
To jest za dużo, to mogę tato?
Na razie starczy, synku, naprawdę.
Czemu? To ja chcę tą małą.
Małą? To dawaj, spróbujemy małą. Weź jedyneczkę, tu się zobaczysz. Nam się jedyneczką udało z Szymkiem trzy razy. Mi gumową się robi bardzo, bardzo trudno, Miśka, wiesz?
To tak mnie potem ci przeszkadza. Tak widać.
No, Guteczku, usiądź teraz. Ona ci nie przeszkadzała, jak żonglowałeś. Jedziemy. Raz, dwa.
Za mało to tak.
Nie, raz, dwa. Super, nie jest za mało. Zaraz się przyzwyczaisz. Dawaj. Raz, dwa, trzy. Super! I próbuj do niej atakować. Spodziewaj się, że tatuś odbije. Raz, dwa. Uwaga. Raz, dwa. Ale prawie okienko. Boli główka czy nie? Nie. Boli? Raz, dwa. Raz, dwa. Słuchajcie, to już jest w ogóle wariactwo. On żongluje, piła koło niego lata, on dalej żongluje. To jest niesamowite, ja bym sobie nie poradził. Raz, dwa. Poszła do kuchni.
A.
<laughs> Tuśka, zrobiłaś główkę dużą piłką.
pięćdziesiąt jeden.
Dawaj, Miśka.
Prawie.
Uwaga, gotowa? Ciach, ciach, uwaga. Ciach, ciach, dwa.
Za nisko, tata.
Yy, to chodź troszkę bliżej do mnie. Chodź, jak tą jedyneczką robimy, to możesz stać koło mnie bliżej, dobra? Raz, dwa.
A może to jest właśnie za ten.
Raz, dwa.
Ała.
Próbuj do góry, uwaga. Raz, dwa, trzy. Trzy zrobiliśmy. A ile mamy? Cztery, tak?
Nie, pięć.
Dawaj. Oj, pięć to będzie trudno już.
Wiem.
Dawaj. Raz, dwa. Uwaga. Raz, dwa. Ja, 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 ja. Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy. Ajajaj, trzeba było, byłoby cztery. Raz, dwa.
Nie, sześćdziesiąt cztery!
Niemożliwi są. Owa, nic się nie stało.
Uuu. Tato, ale patrz, gdzie ja to robię?
Gotowa? Raz, dwa.
Tatoś.
No tam już jest w ogóle dwa metry kwadratowe, gdzie on teraz żongluje. Dawaj. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, super! O to chodziło, saszetka jest.
Jedna.
No tak. Ostatnia próba.
Sorry!
Dawaj, Pusia. Raz, dwa. O! Cztery zrobiliśmy. I to mało, mało jest trudniej. Raz, dwa, trzy, cztery, znowu!
Dwie saszetki.
Raz, dwa. Dawaj.
Dwie saszetki.
Raz, dwa. Super! Dobra, kochani, idziemy.
Nie, to to jeszcze jeden raz.
Zostaw jeszcze Gutka, bo on teraz robi. Chodź teraz.
Ostatni.
No to chodź tu blisko, no.
Pięć, sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, dziewięć, sześć.
Raz, dwa. To już zostaw mu, niech robi, no. Zostaw Gutkowi, niech robi. Zostaw już, Gutek robi ostatni wynik i my zaraz będziemy...
Siedemdziesiąt!
No to jedź już teraz, próbuj pobić jeszcze rekord. Może się uda jeszcze na tym filmiku, dawaj.
Ale saszetka!
Dobra, Tusia, odejdź od niego. No tak! Jest pracowity chłopak, nie ma co mówić. Tusia, brawo, gratuluję ci, pięknie ze mną główkowałaś. Naprawdę, małą piłeczką cztery razy, super. Odejdź troszkę, odejdź, żeby miał miejsce.
Sto.
Odejdź, o tak o. No, muszę wam powiedzieć, kochani, że e, jak macie możliwości i warunki w domu, to próbować i ćwiczyć, ale miękkimi piłkami. Jak nie, kochani, to nie wariować, żeby nie robić rodzicom, słuchajcie, e, kłopotu czy na złość, dlatego że my propagujemy sport i ruch bardzo, słuchajcie, bardziej od wszelkiego rodzaju, super, wszelkiego rodzaju gier e, internetowych, zabaw, tych wszystkich PlayStation i tak dalej, kochani.
Sto czterdzieści.
Wszystko jest dobre, ale absolutnie w umiarze. Natomiast no nic nie, nie zastąpi takiego czynnego ruchu. My będziemy to propagować. No przed chwilą Gutek pięknie wyratował sytuację podbramkową. Nic się nie chwal, tylko żongluj, Gutek, rób robotę. Może się uda, słuchajcie, jeszcze troszkę poważniejszy wynik zrobić. Eee, tą piłeczkę tu się zabierzmy, żeby tutaj Gutkowi nie przeszkadzać w tej chwili, póki jest w transie. No, muszę powiedzieć, kochani, że znowu się dosyć fajny wynik zrobił. Raz tam było mocne ratowanie, natomiast w tej chwili sytuacja wygląda e, być opanowana. No mnie dzisiaj się udało pięćdziesiąt kilka sztuk zrobić najwięcej, aczkolwiek gdybym troszkę popróbował, to myślę, że ze setkę też bym gdzieś tu wyciągnął na tym przedpokoju. Może ze sto pięćdziesiąt. E, ale to musiałbym, kochani, tutaj już chyba w samych e, kąpielówkach to robić, dlatego że jak dla mnie to tu jest po prostu e, no ciepło po prostu. Dzisiaj w telewizji słyszałem, że mamy najcieplejszy styczeń od dziesięciu lat. E, co moja Pysiuniu?
No zaraz coś wymyślimy, czekaj myszeczko. Słuchajcie, no pięknie robi w tym momencie Gutek, jest w transie.
Tata, mogę sobie dwie wziąć?
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj chwilę.
Dwieście pięćdziesiąt.
No niesamowite, słuchajcie, jak się Gutek nie chwali, nie mówi, widzicie co się dzieje. W tym momencie może Gutek zaatakuje w ogóle rekord, kochani, ale nic nie mówimy. Yy, Nusia, odejdź, nie, nie wbiegaj tam, nie wbiegaj. Także powiem Wam, kochani, że <laughs> no jesteśmy pod wrażeniem tego wszystkiego. Natomiast dokończam myśl z naszym turniejem. Słuchajcie, po dziesiątej w Poznaniu będziemy grać turniej w sobotę. Jeżeli ktoś jest z Poznania czy okolic, to zapraszamy. Jak będziemy wiedzieć dokładnie już adres, to podamy na Facebooku, kochani, gdzie będziemy. Nie wiem, czy to jest gdzieś pod balonem, czy gramy na hali, jeszcze nic nie wiem. Najprawdopodobniej w środę jesteśmy, kochani, na treningu z Zagłębiem. Też czekamy jeszcze na es em es a. Natomiast no, yy, tyle przerwy od piłki to my nie mieliśmy masę. Natomiast no, ta piła jest u nas tak ważna i Gutek, Gutek jest takim pozytywnym, słuchajcie, A D H D, że w tym momencie, kochani, nie, nie utrzymałbym go przy telefonie, przy y, telewizorze czy przy grze.
Pobiłem rekord.
Widzicie, on potra-, po-, potrzebuje po prostu y, zmęczyć się, potrzebuje gdzieś ten testosteron e, podpompować. No, to jest, kochani, niesamowite. Jesteście świadkiem w ogóle e, pobijania rekordu Gutka, także już pomijając te wszystkie saszetki i tak dalej, kochani, no wielki szacun dla Gutka i, i rewelacja, bo, bo <laughs> mnie się wydaje, że w butach jest chyba łatwiej żonglować, natomiast on to zrobił bez butów, jeszcze na przedpokoju, gdzie tego miejsca naprawdę jest mało. W każdym bądź razie, kochani, przypominam, że Gutek jest zawodnikiem z rocznika dwa tysiące sześć, czyli ma osiem lat, jak to oni mówią, osiem i pół, w maju będzie miał dziewięć, także e, no wielki świat przed nim, jeżeli będzie chciał tylko pracować.
czterysta.
Czy wy to, kochani, widzicie? Ja jestem pod niesamowitym wrażeniem. Muszę wam powiedzieć, kochani, że <laughs> jeszcze ją złapał, ale Gutek pocelował po mebelkach, tak?
czterysta trzynaście.
Gratuluję ci. Na koniec jeszcze poszedłbyś asem.
No nie, dodasz mi siedem, żebym miała saszetkę.
Słuchajcie, poszedłby asem, ale trafił, trafił w mur pazurkiem.
Dodasz mi siedem? Dodasz mi siedem?
E, trafił w mur pazurkiem, a my idziemy, słuchajcie, tak.
Tato, dodasz mi siedem? Tylko prawą zrobię siedem.
<laughs> Nie da rady. Słuchajcie, no powiem wam, kochani, że piękny wynik. Idziemy, Dusia już zabrała skrzyneczkę, idźcie tam na stolik.
Czyli ile?
Idziemy otwierać.
czterysta dwadzieścia, czyli siedem.
Idziemy otwierać, kochani, e, saszetki.
Tata.
Zapraszamy.